Dziewczyny, tak wygląda makijaż matki Polki. 3 minuty, nawet 2,5 minuty i jesteśmy gotowe. Haha. Witajcie moi drodzy w dosyć specyficznym filmiku, ponieważ chciałabym dzisiaj nagrać dla Was makijaż w 3 minuty. Ostatnio oglądałam jeden z takich filmików na YouTubie i po prostu spodobał mi się ten pomysł, więc dzisiaj moja kolej, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Powiem Wam teraz na szybciutko, co chciałabym zrobić w tym filmiku, a co uda mi się, to się za chwileczkę okaże. Chcę nałożyć podkład razem z kremem i planuję to zrobić równocześnie. Oczywiście korektor niezbędny, troszeczkę przypudrować sobie twarz, następnie nie będę konturować twarzy, tylko sobie ją rozświetlę za pomocą tego rozświetlacza. Mam przygotowane tylko dwa pędzelki właśnie do pudru i do tego rozświetlacza. Następnie chciałabym zrobić sobie brwi tym moim żelem z Wibo oraz chcę zagęścić sobie linię tutaj rzęsy za pomocą brązowej kredki. Oczywiście wytuszować rzęsy i nałożyć szminkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem bardzo ciekawa. Zaczynamy. Zanim jeszcze przejdę do malowania się tutaj, myślę, że w tym filmiku najistotniejsza jest organizacja. Poukładałam sobie te wszystkie kosmetyki, które chcę użyć po kolei, żeby potem w szale ich nie szukać. Tutaj oczywiście mam lusterko, zrobiłam dosyć szeroki kadr, żeby wszystko było widać, ponieważ tutaj pewnie będę robiła różne triki, uniki. Oczywiście mam przygotowany stoper i po prostu aż się boję, nie wiem, co mi z tego wyjdzie, więc tutaj za chwileczkę się okaże. Ściągam okulary, zaczynamy. Stoper na kolanie, czas, start. Biorę sobie krem i od razu się kremuję. Za dużo sobie go tu nałożyłam. Muszę nałożyć krem, bo suchą buzię mam, więc tutaj obojętnie jak. Sorry kochany, ale nie siąkniesz tak, jak powinieneś. Jedna pompka podkładu. Wake me up. W sumie zazwyczaj nakładam go palcami, więc w sumie już jako taką wprawę mam. Na powieki. A może sobie daruję korektor? 42 sekundy. A w życiu tego nie zrobię. Trochę korektora, któryś mi się kończy.
O, w życiu tego nie zrobię w 3 minuty, co sobie zaplanowałam. Jeszcze podkład, puder nie chce mi się otworzyć. Tylko troszeczkę. Minuta już minęła. Teraz sobie rozświetlam buzię. On jest jeszcze troszeczkę taki zabarwiony, więc też mi troszeczkę wykonturuje buzię. Teraz brwi. Tu muszę uważać, bo on lubi pobrudzić mnie. Ile czasu? Minuta 30. Teraz muszę wziąć lusterko. O, dwa ruchy. Tuż do rzęs. Ojejku, włożyłam sobie go do oka, będę płakać. 2 minuty, ej, kończę makijaż. Moja magiczna zielona pomadka. Ojejku, ale mi oko połzawiło. Ej, minuta 12, a ja już tu mam pełny makijaż. Prawie, że jeszcze poprawię sobie to oczko. Ojejku. No może nie wyglądam. O, to jeszcze się rozetrę. 30 sekund jeszcze. Kochani, nie wiedziałam, że jestem taki ekspres. 40 jeszcze do końca. Koniec. Jeszcze może tutaj sobie poprawię brew. 40, 50. Ej, skończyłam przed czasem. <laughs> Ale jajca. Ej, to jest właśnie makijaż matki w 3 minuty, dziewczyny. Nie wiem, czy któraś z was się pomaluje po prostu w ten czas. No może tutaj troszeczkę przesadziłam z tym rozświetlaczem, ale dobra, nie ruszam, nie poprawiam, pokażę wam zdjęcie, ale brwi zrobione, rzęsy pomalowane, <laughs> o wiele tutaj wyglądam, jakbym tutaj to dobrze roztarła, to powiem wam szczerze, żebym wyszła tak na miasto, ponieważ no, często gęsto jestem zmuszona do szybkiego zebrania się i bez problemu bym tak wyszła. Oczywiście jeszcze tutaj rozpuszczę mój puch, który umyłam właśnie. No i zobaczcie, czy nie wyglądam źle.
Ocencie sami, ja jestem zadowolona. Szminka za chwileczkę się utleni, ponieważ jest to zielona szminka utleniająca z Celi. Ona jest zielona, ale właśnie daje taki różowy kolor na ustach. No tutaj te poliki trochę za bardzo sobie wyjechałam, ale brwi mam zrobione, rzęsy mam o wiele pomalowane, prawie że to sobie wyjęłam to oko, ale no z racji na to, że tester wzięłam, taką krótką szczoteczkę miałam, więc tutaj ciężej mi było, no ale jak widzicie, ja jestem zadowolona. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Jeśli chcecie zrobić taki filmik, to oczywiście dajcie znać i dzięki Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Podpowiedzcie też, jakie inne tego typu filmiki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. I jeszcze raz dzięki Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa!